Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Już jutro odbędzie się losowanie 1/8 Ligi Mistrzów. Może być naprawdę ciekawie, bo kluby tutaj mamy naprawdę zacne. W ogóle ta edycja Ligi Mistrzów jest historyczną, ponieważ po raz pierwszy w historii do 1/8 weszło 16 klubów tylko z 5 państw i są to te 5 najmocniejszych lig w Europie, czyli angielska, hiszpańska, niemiecka, włoska i francuska. Jeszcze nigdy czegoś takiego w historii w Lidze Mistrzów nie mieliśmy, bo zawsze tam była jakaś chociaż jedna drużyna z Portugalii, tam z Rosji czy z Holandii, a teraz mamy 16 klubów z tylko 5 państw, także jak możecie zobaczyć, no niestety zwiększa się różnica między tymi najbogatszymi a niestety plebsem, także będzie tutaj ciekawie. Też oczywiście będę chciał tutaj zrobić losowanie Ligi Europy, bo będzie również jutro, ale tam polecę myślę na szybko, bo tam będziemy mieć 32 drużyny, więc hitu raczej żadnego w tej fazie jeszcze mieć nie będziemy. Natomiast w 1/8 Ligi Mistrzów tutaj rzeczywiście mogą być naprawdę szlagiery już. W pierwszym koszyku mamy takie oto drużyny, w drugim te drużyny, które oczywiście zajęły drugie miejsce w grupie. Tutaj mamy chociażby Real Madryt czy Tottenham, a więc finalistę z poprzedniego sezonu, będzie na pewno ciekawie. Oczywiście pod spodem, pod tym filmem będziecie mieć linka do tej stronki i każdy może zrobić swoje własne losowanie i też możecie napisać, jakie pary wyszły u Was. No a ja zaczynam. I na początek mamy tutaj Borussię Dortmund. I jak możecie zobaczyć, to jest zespół z drugiego koszyka i Borussia nie może trafić do grupy z Barceloną, ponieważ oni grali z nimi w grupie. I też Borussia nie może trafić na Bayern Monachium i RB Lipsk, ponieważ są to kluby z tego samego państwa, z Ligi Niemieckiej, a trafiają oni do Liverpoolu. Ależ by to był naprawdę ciekawy mecz. Borussia Dortmund kontra FC Liverpool w 1/8. Taki sentymentalny mecz dla Jurgena Kloppa, by się zmierzył ze swoją dawną drużyną, z Borussią Dortmund. No ciekawy mecz by był to, ale myślę, że jednak z tutaj faworytem byłby raczej Liverpool, choć Borussia może tutaj sprawić niespodziankę. Dalej mamy Lyon, który trafia do grupy, do grupy znaczy się, będzie grał z Manchesterem City. No tutaj raczej The Citizens byliby faworytem tego spotkania, zdecydowanie.
Dalej mamy Napoli, a więc zespół dwóch Polaków, którzy zmierzą się z Walencją. Walencja wygrała swoją grupę, jest w pierwszym koszyku, no i Napoli kontra Walencja. Ciekawy mecz, na pewno bardzo wyrównany pojedynek. No i myślę, że tutaj Napoli, mimo że jest klubem z drugiego koszyka, to miałby na pewno spore szanse na awans do ćwierćfinału w tym starciu. Dalej mamy Chelsea, która zmierzyłaby się z Barceloną. Chelsea, Barcelona, ależ to byłby hit. No, tutaj raczej ze wskazaniem na dumę Katalonii w tym dwumeczu, choć kto wie, w piłce nożnej już nie takie rzeczy się zdarzały. Dalej mamy Tottenham, który zmierzyłby się z Lipskiem. Tottenham kontra Lipsk, a więc finalista z poprzedniego sezonu kontra Lipsk. Lipsk po raz pierwszy w swojej historii wyszedł z grupy w Lidze Mistrzów. Tam w lidze niemieckiej, w Bundeslidze, patrzyłem teraz, oni są na pierwszym miejscu, są liderami, a więc Tottenham, zespół pod wodzą teraz Jose Mourinho kontra Lipsk. To byłby na pewno ciekawy pojedynek. Ja chciałbym taki mecz na pewno zobaczyć w 1/8. Bardzo wyrównany dwumecz by był. Ciężko byłoby tutaj wskazać faworyta, bo zarówno Tottenham, jak i Lipsk mieliby podobne szanse na awans. Dalej mamy Atletico kontra PSG. Ależ to byłby hit. Jak widzicie, szlagiery tutaj rzeczywiście mogą być. Atletico PSG. No i tutaj też bardzo ciężko byłoby wskazać faworyta. Atletico PSG. No, ależ byłby hit. Jeszcze dwa. Aha, tu już mi automatycznie już rozlosowało kolejne dwie pary. I patrzcie na to, co mi tu wylosowało. Real Madryt kontra Juventus. To rzeczywiście byłby największy hit 1/8. Real kontra Juventus, a więc Cristiano Ronaldo z drużyną Juventusu wróciłby do Realu, do Madrytu na swoje stare śmieci. Real kontra Juventus. No to byłby zdecydowanie największy hit tej 1/8, ależ by się tu działo. No i w ostatnim meczu Atalanta Bergamo, ten zespół z Ligi Włoskiej, który w swoim debiucie w Lidze Mistrzów po raz pierwszy wszedł w ogóle do 1/8, zmierzyłby się z Bayernem. No tutaj zespół Polaka, naszego Roberta Lewandowskiego, orła z Polski, raczej by chyba awansował do ćwierćfinału, choć Atalanta to jest zespół taki, który potrafi grać do przodu, strzelają sporo bramek, więc kto wie, ale jak możecie zobaczyć tutaj naprawdę szlagiery byłyby przednie. Borussia kontra Liverpool, Chelsea, Barcelona, Atletico, PSG czy Real kontra Juventus, no byłoby ciekawie, także tak to wygląda u mnie. Podzielcie się swoimi tutaj tym, co wam wyszło w tym losowaniu. Jutro będzie to prawdziwe losowanie, zobaczymy, jakie meczyki będziemy mieli tam. No a ja przejdę tutaj jeszcze na szybko do Ligi Europy. No tak jak mówiłem, tutaj mamy więcej drużyn, bo mamy jedną szesnastą, 32 drużyny mamy, a więc polecę na szybko z tym losowaniem, zobaczymy, co mi tutaj wyjdzie, ponieważ tak jak mówię, w tej fazie w Lidze Europy raczej nie przewiduję, żeby było jakichś bardzo dużych hitów. W Lidze Europy to myślę, że dopiero gdzieś tak w ćwierćfinale byśmy mieli jakieś wielkie spotkania. Choć w Lidze Europy, jak pewnie wiecie, jest kilka naprawdę mocnych drużyn w tym sezonie. Jest Arsenal czy Manchester United, a więc dwa wielkie kluby z Ligi Angielskiej. No ale Arsenalowi i Manchesterowi United w ostatnich latach tam nie idzie zbyt specjalnie dobrze, a za zwycięstwo w Lidze Europy jest automatyczne miejsce w Lidze Mistrzów na następny rok. To byłoby dla tych klubów na pewno ciekawe. Jest chociażby Inter Mediolan. Inter Mediolan w Lidze Mistrzów odpadł po walce w grupie śmierci. Tam byli z Borussią Dortmund i z Barceloną. Nie udało im się, ale pokazali się z naprawdę dobrej strony. I Inter w lidze włoskiej jest sensacyjnie liderem. Wyprzedzają Juventus i kto wie, Inter może po raz pierwszy od 8 lat przełamie tą passę Juventusu i w lidze włoskiej zdobędzie Scudetto. Jest chociażby Ajax Amsterdam, który z Ligi Mistrzów odpadł tam w grupie z Chelsea i Walencją. No ale Ajax też ma mocną drużynę. Jest chociażby RB Lipsk, to znaczy RB Salzburg, zespół z Ligi Austriackiej dwa sezony temu przecież doszli do półfinału Ligi Europy, a teraz mają ten młodziutki zespół z tym niesamowitym Haalandem. To oni są jeszcze mocniejsi niż 2 lata temu, aż strach się bać, co Salzburg może tutaj zrobić w tej Lidze Europy. Takie meczyki mi wylosowało tutaj, jak możecie zobaczyć. Bayer Leverkusen kontra Bazylea, Szachtar kontra Ajax, Sporting kontra Arsenal, no to byłby na pewno ciekawy dwumecz. Rangers Sevilla, Manchester United z Cluj, Wolfsburg kontra Salzburg, no też ciekawe. Wolverhampton kontra Inter Mediolan, Olympiakos Porto. No także tak to wygląda. No i z mojej strony to tyle. No i trzymajcie się do następnych odcinków. Pozdrawiam Was. Cześć.